Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina. Betlejem, Betlejem. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina. Betlejem, Betlejem. Woł i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Buczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina. Betlejem, Betlejem. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina. Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli. Koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina. Betlejem, Betlejem.
Gdy w pokoju wyrośnie choinka, łańcuszkami, bąkami zaświeci, to znaczy, że już święta, że już blisko kolęda, że Mikołaj przyjedzie do dzieci. Hej, kolęda, kolęda, że Mikołaj przyjedzie do dzieci. Hej,
Pięknym miejscu. W ubiegłym tygodniu miałem okazję obserwować, jak pan prezydent otwierał wystawę Skarb z Głogowa. To kilkaset monet złotych, srebrnych, różnej proweniencji, które zostały odkryte gdzieś na Starym Mieście. Gdzieś w kuluarach ktoś powiedział, no Głogów to takie miasto skarbów, mając na myśli to, że to nie był pierwszy skarb. Ale rzeczywiście tak sobie chodziłem z tym zdaniem, pomyślałem sobie, że rzeczywiście to jest takie prawdziwe zdanie, bo nasze miasto jest pełne skarbów i do tych skarbów na pewno należy to miejsce, do którego każdy przychodzi nie dlatego, że musi, ale że chce, że czuje się tutaj dobrze i my też czujemy się dobrze jako goście. I niech to miejsce nad Strumykiem będzie takim ożywczym, niech będzie w tym nowym roku dla każdego też tym miejscem, w którym odnajduje też jakąś chęć, energię i siłę do codziennego, pięknego życia. A te święta, do których też nas przygotował ten bogaty program, bo były i myszki, i różni aktorzy, i te muszki takie świecące. Pan prezydent, widziałem, z zazdrością tak patrzył.
Na tą muszkę. Ale on wprowadził nas w klimat tej właśnie serdeczności, radości, dobroci. Niech będą takie i święta, ale też cały ten nowy rok. Niech to będą święta błogosławione i szczęśliwe. I jak mówiła też to podsumowanie, ta na końcu dewiza, niech to będzie czas dzielenia się i wydobywania dobra, bo to jest lekarstwo na wszystko.
Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości.